Szczęść Boże, Maria Kupczyk. Czas na informacje dnia. Zapraszam. Dziś z szefem nadzoru finansowego, szefem U O K I K u oraz ministrami finansów i rozwoju spotka się premier Mateusz Morawiecki. Poinformował o tym rzecznik rządu Piotr Müller. Rada Polityki Pieniężnej już osiem razy z rzędu podnosiła stopy procentowe. Ruch ten ma ochładzać galopującą inflację. Dla kredytobiorców jednak za każdym razem oznacza jedno – większą ratę kredytu. Wiele do życzenia pozostawia z kolei wysokość oprocentowania lokat bankowych. Między innymi dlatego dziś dojdzie do spotkania premiera Mateusza Morawieckiego z szefem Komisji Nadzoru Finansowego, szefem U O K I K u, ministrem finansów oraz ministrem rozwoju.
To spotkanie będzie tego dotyczyło, między innymi tej relacji pomiędzy wysokimi ratami kredytów, a bardzo niskimi stopami oprocentowania na lokatach. To jest sytuacja, która nie powinna mieć miejsca i będziemy robić wszystko, aby to się zmieniło.
Aby pomóc kredytobiorcom, w przygotowaniu jest projekt ustawy, który zakłada między innymi wakacje kredytowe oraz likwidację WIBOR-u na rzecz nowego wskaźnika, który zgodnie z tym, co przekazał rzecznik rządu, w życie wejdzie w przyszłym roku.
Te propozycje zostaną lada moment przedstawione, jak on ma wyglądać, ale to jest skomplikowana inżynieria niestety i dlatego one muszą być przedstawione do konsultacji, tak abyśmy nie stworzyli problemu w innym miejscu zaraz.
Jak poinformował rzecznik rządu Piotr Müller, projekt planu pomocy dla kredytobiorców do konsultacji społecznych przekazany zostanie w tym tygodniu. Następnie trafi najpierw pod obrady Rady Ministrów, a później do Sejmu. Zwiększyliśmy o ponad sto procent liczbę miejsc w klubach dla dzieci w żłobkach. Kiedy przejmowaliśmy stery rządów, takich miejsc było powyżej osiemdziesięciu tysięcy, dzisiaj jest to ponad dwieście dziesięć tysięcy, mówił dziś w Małopolsce premier Mateusz Morawiecki.
Dobrym przykładem rozwoju gminy jest tutaj podkrakowska gmina Wielka Wieś i Biały Kościół, miejscowość, w której akurat się dzisiaj tutaj znajdujemy, gdzie mogłem popatrzeć, jak pięknie rozbudowywana jest infrastruktura właśnie dla dzieci, dla maluchów, dla najmłodszych. Szanowni Państwo, kiedy przejmowaliśmy stery rządów, to takich miejsc w całej Polsce było powyżej osiemdziesięciu tysięcy. Dzisiaj jest to ponad dwieście dziesięć tysięcy, czyli po sześciu latach rozwoju całego programu zwiększyliśmy o ponad sto procent, grubo ponad sto procent, właściwie około sto pięćdziesiąt procent liczbę miejsc w takich właśnie klubach dla dzieci, w żłobkach także, czyli tam, gdzie panie, mamy mogą w spokojny sposób zostawić swoje pociechy.
Drogie mamy, drogie panie, wiele z was chce wrócić do życia zawodowego jak najszybciej po urodzeniu dziecka. Ale wiele z was też chce móc zostać z dzieckiem w domu. Dlatego właśnie rodzinny kapitał opiekuńczy, ale właśnie dlatego też miejsca w żłobkach, miejsca w klubach dla dzieci. Po to, żeby chce nie oznaczało musi. Żeby to była rzeczywista decyzja was, drogie mamy, drogie panie.
W tym tygodniu minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek spotka się ze swoim ukraińskim odpowiednikiem. Szefowie resortów edukacji omówią szczegóły matur, do których przystąpić mają tegoroczni ukraińscy maturzyści. Polscy maturzyści obowiązkowe egzaminy mają już za sobą. Teraz przystępują do wybranych przedmiotów rozszerzonych. Wyniki z tych egzaminów mogą okazać się dla nich przepustką na wymarzone studia. Polską maturę w tym roku zdawało także czterdziestu siedmiu obywateli Ukrainy. W ich kraju egzaminy przeprowadzone jeszcze nie były. Wszystko jednak na to wskazuje, że odbędą się one zdalnie.
To spowoduje, że maturzyści ukraińscy, którzy są w, w Polsce, pewnie jest ich około kilku tysięcy do kilkunastu tysięcy, też będą mogli do tego egzaminu zdalnie na Ukrainie przystąpić.
Rola Polski w całym przedsięwzięciu, jak zaznacza minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek, duża nie będzie.
Nasza rola będzie tylko taka, żeby ewentualnie, jeśli ten egzamin dojdzie do skutku, to udzielić wsparcia technicznego i organizacyjnego, bo całość egzaminu od strony merytorycznej i organizacyjnej spoczywa na państwie ukraińskim.
Wszystkie szczegóły mają zostać ustalone podczas spotkania profesora Czarnka z jego ukraińskim odpowiednikiem, który w tym tygodniu przybędzie do Polski. Matki matkom, matki polskie matkom ukraińskim. To koncert, który wczoraj z Warszawy dla Państwa transmitowała telewizja Trwam. Maj to miesiąc, w którym nasze myśli częściej niż zwykle płyną ku naszym matkom. Częściej okazujemy im miłość, częściej okazujemy naszą wdzięczność. W Polsce Dzień Mamy przypada dwudziestego szóstego maja, na Ukrainie obchodzony był wczoraj. Nieprzypadkowo więc wczoraj w studiu koncertowym Polskiego Radia imienia Witolda Lutosławskiego we Warszawie odbył się koncert zatytułowany Matki Matkom, Matki Polskie Matkom Ukraińskim. Organizatorem koncertu było Polskie Radio oraz Fundacja Rodziny Ulmów S O A R. Na scenie wystąpili wybitni artyści, wśród nich między innymi Golec Orkiestra.
Nowa pieśń to utwór, który wykonała Izabela Szafrańska. Muzykę do niego skomponował Piotr Rubik.
Codziennie nowa jest ta pieśń, codziennie zmienia się jej treść, codziennie trzeba nam ją jeść, żeby życie godne wieść.
Dziś wielu z nas tęskni za pokojem, za końcem wojny, za końcem cierpienia niewinnych ludzi. I właśnie o tęsknocie był utwór w wykonaniu Barbary Gąsienicy-Giewont i Stanisława Plewniaka.
Raduj się głośno, Izraelu, wokół słychać głos anielskich trąb. Oto nadchodzi oblubieniec, zaśpiewajmy razem to.
Stanisław Plewniak wraz z chórem Sienna Gospel wykonał również utwór Cisza.
Pokorze serca, stań przed Panem i całą duszą
Szczególnym momentem podczas koncertu była chwila, kiedy na scenie pojawiła się ukraińska rodzina, rodzina Karakiewiczów, która w pierwszych dniach wojny spod Lwowa przyjechała do Polski.
Nie ma takich pięknych słów, aby podziękować za szczere serce, za wasze człowieczeństwo, współczucie, zrozumienie, miłosierdzie, troskę. Tak robią prawdziwi bracia, przyjaciele, sąsiedzi, chrześcijanie.
Córka państwa Karakiewiczów, Marysia, wykonała utwór Nie śpij moja ojczyzno. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęła pierwsza dama Agata Kornhauser-Duda. Rozpoczyna się sezon żeglarski. Aby poprawić bezpieczeństwo, powstała specjalna mapa skrzyżowań szlaków wodnych z liniami energetycznymi.
Wśród żeglarzy szczególną popularnością cieszy się kraina Wielkich Jezior Mazurskich oraz Suwalszczyzna.
Bez względu na to, co jest zlokalizowane na szlakach żeglugowych, czy są to właśnie Przysłowiowe druty wysokiego napięcia, czy są to innego rodzaju czynniki czy utrudnienia. Po prostu jako żeglarze powinniśmy patrzeć dookoła, zwracać uwagę na oznakowania, no i nie narażać siebie na, na tak zwaną, tak zwane zbyt duże ryzyko, żeby też nie poniosła nas ułańska fantazja.
Mówi Tomasz Hamera, prezes Polskiego Związku Żeglarskiego. Skrzyżowanie sieci elektroenergetycznych ze szlakami wodnymi powoduje spore ryzyko.
Z tego względu, że dochodzi do, często do styku z masztów z liniami elektroenergetycznymi, co może powodować chociażby porażenie prądem.
Wyjaśnia Jarosław Kwasek, prezes zarządu P G E Dystrybucja. Aby poprawić bezpieczeństwo, Polski Związek Żeglarski wspólnie z grupą P G E opracowały mapę miejsc, w których szlaki wodne krzyżują się z liniami energetycznymi.
Przeddzień właściwie rozpoczęcia sezonu na Mazurach. Chcemy przyłożyć się do podniesienia bezpieczeństwa. Będziemy rozdawali tę mapę tych miejsc niebezpiecznych, a docelowo chcemy te linie, które są najbardziej niebezpieczne, są w takich najbardziej, najbardziej niebezpiecznych miejscach. Chcemy docelowo je skablować, tak żeby czy zakopać pod ziemię, pod wodę, aby w przyszłości te miejsca były rzeczywiście bardziej bezpieczne.
P G E wskazuje, że systematycznie inwestuje w prace modernizacyjne na rzecz poprawy bezpieczeństwa dla żeglujących. Jak mówi Jarosław Kwasek, wszelkiego rodzaju prace modernizacyjne dotyczące sieci elektroenergetycznej nad akwenami czy wokół rozpoczęły się w latach dziewięćdziesiątych.
Są kontynuowane w planach, ujmowane są w planach rozwoju i prace te mają na celu podniesienie tych standardów bezpieczeństwa. Do tej pory udało nam się skablować, czyli schować pod powierzchnią wody około piętnastu takich skrzyżowań lub zamienić się też na kabel izolowany. W planach mamy jeszcze około drugie tyle do dwudziestego piątego roku.
A wszystko po to, by poprawić bezpieczeństwo. Według danych Polskiego Związku Żeglarskiego w naszym kraju żegluje około czterech milionów trzystu tysięcy osób.
Jeśli chcemy mieć dobrze wykształconą młodzież, trzeba wracać do klasycznych form wychowania, mówił podczas finału pierwszego ogólnopolskiego konkursu retorycznego w Lublinie minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek.
Kształtowanie młodego pokolenia jest niezwykle istotne. Wiedza, jaką otrzymają i to, czy zostanie ona dobrze przyswojona, będzie miało wpływ na ich przyszłość. Kształtowanie praktycznej umiejętności płynnego mówienia, argumentowania i przekonywania nie jest łatwą sztuką. Takiego zadania podjęli się uczniowie szkół podstawowych w ogólnopolskim konkursie retorycznym. Wydarzenie odbyło się po raz pierwszy i miało miejsce na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim.
Dzisiaj w Lublinie mamy okazję W gali finałowej ogólnopolskiego konkursu retorycznego, który jest takim wspólnym dziełem Lubelskiego Kuratorium Oświaty, Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Lubelskiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Do gali finałowej doszło dwudziestu czterech uczestników ze szkół z całej Polski. W tym ostatnim etapie uczniowie wygłaszali mowy w trzech kategoriach.
Pierwsza kategoria to jest mowa sądowa, w której oskarżają bądź bronią wybraną przez siebie postać ze względu na sprawiedliwość bądź niesprawiedliwość. Druga kategoria to jest mowa doradcza, w której doradzają lub odradzają ze względu na dobro bądź pożytek. I trzecia kategoria to jest mowa popisowa, w której wychwalają bądź ganią wybraną postać.
W wydarzeniu uczestniczył minister edukacji i nauki profesor Przemysław Czarnek, który wręczył nagrody laureatom i finalistom konkursu.
Przede wszystkim chcę pogratulować organizatorom tego pierwszego ogólnopolskiego konkursu i prosić o to, żeby nie ustawali w wysiłkach i w pracy organizacyjnej, w której będziemy pomagać jako Ministerstwo Edukacji i Nauki po to, żeby ten konkurs był już na stałe zagościł w kalendarzu konkursów ogólnopolskich.
Minister edukacji i nauki dodał również, że konkurs to powrót do klasycznych form wychowania, do klasycznej wiedzy. To są rzeczy, o których przez długi czas nie pamiętano i trzeba do nich wracać, jeśli chcemy mieć dobrze wykształconą i osiągającą wielkie sukcesy w przyszłości młodzież, zaznaczył profesor Czarnek. W tym roku grono laureatów zdominowały kobiety.
Zachęcamy mężczyzn do jeszcze większego wysiłku, ażeby też w przyszłym roku tutaj na scenie stanęli, stanęli panowie, bo to nieprawda, że tylko kobiety mają gadane.
Rozpowszechnianie idei retoryki klasycznej jest istotne, ponieważ zdobywane są umiejętności takie jak płynne mówienie, argumentowanie czy przekonywanie. Młodzież również uczy się analizować i interpretować teksty literackie oraz występować przed dużą publicznością.
Japonia stopniowo przestanie kupować ropę z Rosji, nie wycofa się jednak z przedsięwzięć energetycznych na rosyjskim Dalekim Wschodzie. Premier Japonii rozważa czasowe ograniczenia bądź zawieszenie importu rosyjskiej ropy naftowej. Swoją decyzję ogłosił po niedzielnym wirtualnym spotkaniu grupy G siedem. Wspólnota największych gospodarek świata w odpowiedzi na rosyjski atak na Ukrainie wprowadziła sankcje wobec Kremla.
石油につい てエネ ル ギー 資源の大宗 を輸入に頼っている我が国としては大変 厳しい 決断 ではありますが、ジーセブンの 結束を何よりも結束が何よりも重要な時であり、今回のジーセブン首声明も踏まえ。
Jeśli chodzi o ropę, chociaż jest to bardzo trudna decyzja dla Japonii, która jest silnie uzależniona od importu energii, jedność G siedem jest najważniejsza w takim czasie jak ten teraz. W świetle oświadczenia przywódców G siedem zadecydowaliśmy o podjęciu środka zakazującego importu rosyjskiej ropy.
Grupa G siedem poza Japonią zrzesza Francję, Kanadę, Niemcy, Wielką Brytanię, Włochy, U S A i Unię Europejską. Kraj kwitnącej wiśni jest ubogi w zasoby naturalne. Swoją gospodarkę balansuje pomiędzy łagodzeniem wzrostu kosztów utrzymania obywateli, a zmniejszeniem uzależnienia od rosyjskich surowców.
To były informacje dnia, a ja za uwagę dziś już Państwu dziękuję i życzę dobrego popołudnia z Panem Bogiem.